To jest ciągnik z duszą, proszę Państwa. Elektryki, o zobaczcie, ile ma on elektryki. Więcej jak w nowych Proximach z silnikiem Deutza. Trzeba powiedzieć, że norm emisji spalin nie ma. Witajcie, z tej strony Adek, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Za mną jest ciągnik John Deere 2130 z lat 70. XX wieku, który w dzisiejszym materiale Wam zaprezentuję. Także zapraszam na kolejny film. Ciągnik nie tak dawno do nas przyjechał. Nie miałem styczności z taką maszyną nigdy w życiu, więc stwierdziłem, że pokażę Wam, jak ten tractor wygląda. Tractor zachowany w oryginale, stał przez 30 lat prawdopodobnie w jednym miejscu. Nie wiem, jak funkcjonuje, nie wiem, jakie są tutaj w nim przełożenia, ale pokażę Wam, jak on wygląda. Ciągnik, który macie okazję oglądać dzisiaj na moim kanale, to ciągnik John Deere 2130 z lat około 70. Z tego, co przeglądałem w internecie, zdjęcia i dane techniczne związane z tym ciągnikiem, jest to tractor w pierwszej wersji. I wrzucę Wam jakieś zdjęcia z internetu tutaj, pokażę Wam, jak wyglądała ta nowsza maska. Tu mamy tą starszą, taką kwadratową. Te nowe to takie typu ogórek z tymi światłami po bokach. Ciągnik, jak widzicie, zachowany w oryginale, praktycznie od nowości. Jedyne, co tutaj jest, zwróciłem uwagę, to bardzo dobrym stanie zachowane tylne opony diagonalne, jak widzicie, 18,4 na 34 marki Goodyear. Z tego, co wypatrzyłem, rocznik 97, czyli są młodsze niż ten tractor. Z ciekawostek, które na pewno Was interesują, ciągnik wyprodukowany w Niemczech, tu jest napisane Werk Mannheim. Także tractor tutaj europejski. Silnik oryginalny John Deere. Made in France. Także silnik został wyprodukowany we Francji do tego ciągnika. Ciągnik o mocy 75 koni mechanicznych, czyli to jest taki odpowiednik ciągnika Major, Kioti, McCormick X4, Kioti RX 7330, jeśli chodzi o moc. No ale <laughs> wiadomo, no to jest ciągnik z duszą, proszę Państwa. Czterocylindrowy. No tutaj nie ma nic skomplikowanego. Tutaj trzeba powiedzieć, że norm emisji spalin nie ma i mi się wydaje, że ten ciągnik mocno środowiska nam nie zanieczyszcza, bo tutaj teraz tak w modzie na moim kanale będzie właśnie zwracanie uwagi w tych nowych ciągnikach na normę emisji spalin i porównywanie ich do tych starszych, a tutaj mamy <laughs> idealny egzemplarz, żeby o tym powiedzieć. Tractor, jak widzicie, no mega zaszedł tutaj grzybami, nie wiem, porósł wszystkim. No stał jednak 30 lat w krzakach, za granicą gdzieś, przyjechał z zagranicy do nas. Opony raczej przednie podejrzewam są w oryginale. Tutaj drugą stronę, te prawe koło no musimy zrobić, bo jednak jest na flaku i póki co nie możemy traktorem w ogóle się poruszać, ale pokażę Wam to na kolejnym ujęciu. Ciągnik odpala.
Wszystko działa.
Jeśli już obejrzeliście nagrania z wczoraj podczas uruchomienia tego ciągnika, no to kontynuuję dalej moje dzisiejsze wywody o tym ciągniku. Jak widzicie, no nastał się chłopak, ale jak widać ma zdrowy silnik. Ciekawe, jak w nim pracuje skrzynia. Myślę, że jeśli ktoś z użytkowników tego typu ciągnika mnie ogląda, to mógłby odezwać się w komentarzach i wyrazić swoją opinię na temat tej serii. Podejrzewam, że są to ciągniki bardzo dobre, no na pewno lepsze niż Ursusy, bo jednak widzicie, no to jest ciągnik dużo, dużo większy jak 60, bardziej komfortowy. Co prawda tutaj mamy w kabinie mega bałagan, jest wszystko jest zniszczone, no bo stało to jednak wiele lat, ale w oryginale. Ciągnik przepracował od nowości 6000 motogodzin. Podejrzewam, że to jest sprawdzony przebieg, bo tutaj żaden wskaźnik nie był w nim wymieniany. No zobaczcie, to wszystko zaszło mchem, zaszło różnymi tutaj grzybami, porośliskiem, a nawet przerosło przez ten ciągnik drzewo. Zobaczcie, tu jest przypiłowana gałąź jakaś, która przeszła tutaj pomiędzy ramą i rurką. No i już tak chyba zostanie, jakoś to będzie trzeba stąd wyjąć. Wiadomo, jakieś filtry, nie filtry trzeba będzie w tym ciągniku powymieniać. Akumulatory ogólnie są dwa, jeden z lewej, drugi z prawej strony. Ale chyba odpala tylko na tym, więc nie wiem, coś tu może tu było też przerabiane. Nie wiem, jak jest tutaj zestopniowana skrzynia, jeżeli mamy tutaj tak, no mamy tych użytkowników oglądających ten film, to bardzo proszę o wyjaśnienie mi w komentarzach, jak te ciągniki się sprawują, jak one są tutaj, te skrzynie w nich zestopniowane. No komin widać był wymieniany, nie jest to nowy komin, nie jest to stary komin, tylko nowy. Także no coś nowego na tym moim kanale, coś niespotykanego wcześniej, bo używek wam jednak za bardzo nigdy nie pokazywałem. Podejrzewam, że to nie jest tak w oryginale, tylko to było pogięte. No, tractor, fakt faktem bardzo ciekawy. No wiadomo, zniszczony, ale jeżeli zadbamy o niego, no to będzie jeszcze kogoś cieszyć, a jak nie, to chociaż niech cieszy oko kogoś. Naprawdę fajny egzemplarz, fajnie, że mam z nim styczność. No, podsufitka oryginał, niezniszczona, mocno. <laughs> Bo na błotniku ile mchu. Nawet mamy tutaj w nim antenę do radia. No ciągnik mega, mega, mega obrósł, ale to wszystko da radę wyczyścić i zrobić. Polerkę, ewentualnie pomalować. No mamy tutaj dwie dźwignie zmiany biegów. Tutaj podejrzewam, że na pomarańczowo też są dźwignie od biegów. Tutaj parkingowa jest. Tutaj też powinien być jakiś załącznik, nie wiem, wałka odbioru mocy. Nie? Tam mamy obsługę tylnego tuz, który jest sprawny. Na pewno Wam wrzucę, jak podnosi. Jakieś złączki hydrauliki w nim do wymiany. Fotel tutaj też. No, ciągnik ciekawy. Nawet kabina z nagrzewnicą. Także i tu nawet mamy nalepki informacyjne w oryginale. Także ciągnik, który naprawdę jest ciekawym egzemplarzem, jeżeli ktoś jest jakimś kolekcjonerem. Nawet dla samego sobie pocieszenia oka, niekoniecznie używania, mógłby taki ciągnik sobie kupić. No mi się podoba, ma duszę. Ja bym go zostawił w takiej wersji jak jest. Nie, że ja bym sobie kupił to po prostu, żeby stało, nie robiło, ale wyglądało, bo to jest taki, można powiedzieć, dla mnie dzieło sztuki człowieka i natury. Co natura zrobiła przez 30 lat z tym ciągnikiem. Jeszcze widać tutaj napis John Deere. 2130 już zginął. Tutaj wszystko zaszło, ale typ 2130 jest na tablicy, 2030, 2130B. Mamy serial, czyli WIN. No tractor. <laughs> No bajka. Mi się osobiście podoba. Nigdy bym nie powiedział, że zafascynuję się starym ciągnikiem, bo ja jestem, jak wiecie, fanatykiem nowych technologii, innowacji, a tutaj jest tractor, który naprawisz młotkiem i przecinakiem i naprawdę to wygląda bardzo ciekawie. Tutaj lampy widać nie są w oryginale, bo jedna i druga, no każda jest inna z tego co widzę, oprócz szperacza. No budka fajna, no z tym mchem, z tym wszystkim, z tym grzybem, no wygląda no <laughs> ciekawie, rewelacyjnie. Nie wiem, te złączki może by też powymieniał, bo takie już pordzewiałe. Wlew oleju do skrzyni. WOM też działa w nim ogólnie. Nie wiem, co za produkcja jest tych zwolnic, ale to podejrzewam, że to jest oryginał John Deere, to żadne Carraro kiedyś nie robiło. Elektryki, o zobaczcie ile ma on elektryki. Więcej jak w nowych Proximach z silnikiem Deutza. Dosłownie. Matko święta, ile tu jest do psucia się.
Elektryk nie wyrobi. Zobaczcie. A jedyny plus w tym ciągniku to na akumulatorze. Nie no, tractor, powiem wam szczerze, bajka. Ja bym go postawił i niech stoi jeszcze. <laughs> Zobaczcie, ta rdza, jaki to jest klimat. Masakra. To logo oryginalne z jelonkiem skaczącym, te starsze. No ciągnik z duszą. Ciągnik z duszą, dzisiaj go pewnie będziemy wyprowadzać, może nawet to nagram. Dołożę do tego filmu, czyli będzie taki dłuższy vlog. I będziemy robić to koło, no bo jednak musi być zrobione. No zobaczcie, to już wszystko jest spękane, stało pewnie tak, kurczę. No opony też musi mieć nowe niestety. Nie wiem nawet co tu jest na tej pastylce wyryte. Nie doczytam się chyba. Nie wiem, który to jest rocznik, czy od nowości ma, czy nie, ale no z jednej strony jest błotnik, z drugiej nie ma. No i to już zobaczcie, to jakieś od 60 może tu kurde zrobić. Nie wiem, czy są jeszcze w oryginale, no coś poszukamy może. No odnowimy ten tractor. Będziemy działać w tym temacie. Pokażę wam w następnych filmach, jak to wygląda po renowacji, no bo jednak będzie poddany renowacji. Ja bym nie poddawał, niech to sobie stoi jako taki zabytek, jako taka atrakcja, bym powiedział. Postawiłbym to na środku tutaj agropolu, na środku placu i zrobił jako taką atrakcję. <laughs> Ciągnik John Deere 2130. Także obserwujcie, subskrybujcie kanał po więcej. Ja was na pewno nie zawiodę i coś jeszcze dla was nagram. Jak nie o John Deere, to o innych traktorach i maszynach rolniczych. Jeżeli macie jakieś propozycje, piszcie w komentarzach. Postaram się wam odpowiedzieć i nagrać coś dla was, jeśli macie takie życzenie. Bardzo wam dziękuję, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że zaciekawiłem was tym oto egzemplarzem 2130 marki John Deere. Przepraszam, że tak mało na temat tego ciągnika wiem, mechanicznie, technicznie, ale postaram się dokształcić i w następnych materiałach coś więcej o nim powiedzieć. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, cześć. Chyba że chcecie jeszcze film o tym ciągniku, Ursus C385A, no to minimum 250 łapek pod John Deere'em i będę się zastanawiać nad Ursusem.